Wiadomo, ludzie są różni. Twoi pracownicy również. Jak odpowiedzieć na ich różne potrzeby, plany i oczekiwania? Każdy pracownik jest inny, ale wszyscy potrzebują motywacji, aby czuć się lepiej i lepiej pracować. Dlatego Sodexo rozwija usługi, które odpowiadają na potrzeby każdego z nas. Zacznijmy od potrzeby podstawowej – nagrody i uznania. Wiemy, że pieniądze szczęścia nie dają, dopiero zakupy, zwłaszcza jeśli towarzyszą im promocje i duży wybór sklepów. Odpowiedź na potrzebę nagrody i uznania przynosi Sodexo. To tradycyjne kupony podarunkowe i nowoczesne karty podarunkowe. Zaspokoiłeś już apetyt na nagrody, ale pracownik wciąż jest głodny. Dofinansowanie posiłków to dobry pomysł. Pamiętaj tylko, że pracownicy są różni. Jadają o różnych porach. Lubią różne typy kuchni. Dlatego postaw na kartę Lunch Pass. Sieć partnerów to prawie 1000 lokali ze zniżkami do 50%. To największy w Polsce program rabatowy w restauracjach. Ale nie samym chlebem pracownik żyje. Dlatego firmy zwiększają wydatki na sport, rekreację i kulturę. Tylko co wybrać? Basen czy kino? Pozwól, by wybrał sam pracownik. Podaruj mu kartę FlexiPass. Każdy weekend nieuchronnie prowadzi do poniedziałku, kiedy pracownik wyrusza do pracy. Może więc dofinansujesz mu dojazdy. Najlepiej z możliwością wyboru stacji. Swobodę wyboru zapewni kupon Motopass. Różnorodność świadczeń sprawia, że wybór staje się łatwiejszy, ale obsługa trudniejsza. Dlatego stworzyliśmy Sodexo Select, platformę, która pozwala kompleksowo zarządzać świadczeniami w prosty, intuicyjny sposób. Ponieważ różnorodność to nie problem, ale atut Twojej firmy. Dowiedz się więcej na motywacja sodexo.pl.